Poranny gość Radia Zachód.
O tym, czy Nowa Lewica w Gorzowie, czy Nowa Lewica w ogóle rzeczywiście jest nowa i o innych ciekawych rzeczach porozmawiamy z posłem na Sejm, członkiem Nowej Lewicy, Bogusławem Wontorem. Ja jestem w Gorzowie, pan poseł jest w Zielonej Górze, ale spokojnie widzimy się i słyszymy. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Myślałem, że będzie pan udawał, że jestem w Gorzowie.
A dlaczego miałbym udawać, panie pośle?
Nie no, tak trochę żartem, trochę żartem.
Nie, nie, nie. A właśnie, a Nowa Lewica to jest trochę udawana, tak a propos, czy nie?
Nowa Lewica?
Tak.
No udawane nic nie jest. No, jest to partia polityczna, która po prostu funkcjonuje, składa się z ludzi, no i cóż więcej można powiedzieć. No.
<laughs> No bo jest pan członkiem Nowej Lewicy formalnie, tak czy nie, panie pośle?
No tak, formalnie jestem, jeszcze mnie nie wyrzucono. Chociaż nie wiem dlaczego.
A dlaczego tylko formalnie na razie?
Proszę?
A dlaczego miano by pana wyrzucić wobec tego?
No ja tak nie za bardzo dzisiaj już utożsamiam się z tą partią i to z powodów wewnętrznych, tak by można było powiedzieć, no bo to, co się w tej partii działo, zadziało i co się, że tak powiem, no jeszcze też dzieje, no to nie jest styl, metody, które no, ja akceptuję. No i też programowo czy ideowo, no też już praktycznie biorąc rozjechaliśmy się, no bo jeżeli dzisiaj Nowa Lewica, oczywiście szeroki program ma, no ale sami dobrze wiemy, że przede wszystkim stawia akcenty i te pierwszoplanowe rzeczy to jest światopogląd, ale ten światopogląd w takim, no, z mojego punktu widzenia w złym wydaniu i obyczajówka i też w takim złym wydaniu. A ja kiedyś, jak zapisywałem się do SLD, to zapisywałem się przede wszystkim dlatego, że ta partia stawiała na człowieka i na wszystko, co się wiąże z człowiekiem, czyli na politykę społeczną, na spojrzenie na gospodarkę z takiego punktu widzenia społecznego, na edukację, oświatę, na służbę zdrowia. To były takie nasze główne akcenty i to, co czyniło dobrze, powiedzmy, ludziom, czy chciało się zrobić dobrze, no to były nasze główne cele.
Mhm. Panie pośle.
Stawialiśmy na małe, średnie miasteczka, na wieś, stawialiśmy na ludzi starszych, no a dzisiaj widzimy, co się dzieje.
Panie pośle. To żebyśmy ujednolicili przekaz, bo Mariusz Domaradzki, wiceprzewodniczący gorzowskich struktur Nowej Lewicy, 2 tygodnie temu na antenie Radia Gorzów powiedział tak, cytuję: chyba nie do końca pan Wontor idzie do sądu. Z tego, co ja wiem, to już jest sprawa jakby wyjaśniona. Działamy jako Nowa Lewica, czyli połączona Wiosna i Sojusz Lewicy Demokratycznej i poseł Bogusław Wontor jest dalej członkiem w tej chwili Nowej Lewicy. Wszystko jest w porządku, budujemy struktury, żeby stworzyć silnych liderów, którzy będą w Radzie Miasta i powiatach. I teraz, żeby być, koniec cytatu, i teraz, żeby być uczciwym wobec słuchaczy i Radia Gorzów, i Radia Zachód, proszę wyjaśnić, czy to, co mówi Mariusz Domaradzki, to jest prawda, czy nieprawda?
No może no, dziwne by było, gdyby partia polityczna nie budowała struktury, nie chciała mieć swoich przedstawicieli w organach. No i pewnie to jest, i to w tej części jest to prawda, ale czy to będzie się opierało na członkach dotychczas SLD, no to mam obawy, bo myślę, że większość członków zdecydowana, nie chcę mówić prawie wszyscy, znajdą się za chwileczkę w nowo stworzonym Stowarzyszeniu Lewicy Demokratycznej, więc Nowa Lewica w województwie lubuskim będzie opierała się przede wszystkim na Wiośnie, no i na paru innych koleżeństwie, a też nie jest ta
Mhm. A w kwestii tych personalnych o panu, to co czytałem.
kwestia dotycząca sądowa, no to też jest jeden z powodów, dla których, znaczy no tutaj idą działania. Myślę, że pierwsza sprawa skończy się w styczniu i światło dzienne ujrzy werdykt. No jak na razie Nowa Lewica robi wszystko, żeby sprawę umorzyć, wycofać, żeby po prostu nie była ta sprawa rozpatrywana, no bo zdaję sobie sprawę, że moim zdaniem jest to przez nich nie do wygrania.
Mhm.
Tak samo po prostu i w sądzie partyjnym się znalazłem za podpisanie tamtego listu jako jedyny ze wszystkich, którzy podpisali.
No, czyli ewidentnie sprawa nie jest taka, jak mówił wiceprzewodniczący Domaradzki, bo sprawa jest w sądzie, takim czy innym.
I także działania w stosunku do mnie się odbywają. Takie można by powiedzieć, no nieeleganckie, a poważnie nikt ze mną nie rozmawia, no ale ja nawet tego nie oczekuję.
No ale to po co mówić, że wszystko jest w porządku, skoro nie jest?
No bo niestety to, co powiedziałem, metody, styl i sposoby dzisiaj działania Nowej Lewicy są takie, jakie są.
Pan mówił o Lewicy Demokratycznej, ja dobrze zrozumiałem, o nowym stowarzyszeniu?
Tak, Stowarzyszenie Lewicy Demokratycznej. No, ma nawiązywać, tak, ma to nawiązywać do
Stowarzyszenie Lewicy... Mhm.
Do sojuszu.
Do sojuszu, do socjaldemokracji, która była wcześniej, gdzie były właśnie idee takie, można by powiedzieć, socjaldemokratyczne, uczciwe.
Mhm.
Ja się też zapisywałem do tej partii, bo w tej partii wtedy było dużo wspaniałych ludzi, którzy byli dla mnie wzorcem do naśladowania. To była fajna drużyna, która po prostu chciała coś dobrego dla ludzi zrobić. No i część, znaczy duża część ludzi w Polsce nie akceptuje tego, co się dzisiaj w Nowej Lewicy dzieje.
Mhm.
Tutaj mogę też dodać, że nie tylko ci, którzy są członkami Nowej Lewicy, ale niech pan zauważy, że dzisiaj przy panu Czarzastym i Nowej Lewicy nie ma żadnego ugrupowania lewicowego poza Razem, no ale Razem jest powiązane różnymi innymi jeszcze kwestiami, tu zostawię trzy kropek.
Mhm. Panie pośle.
A i Unia Pracy, zresztą teraz w piątek zostało podpisane porozumienie pomiędzy SLD a Unią Pracy. To było jakby nawiązanie do rocznicy podpisania porozumienia. Jak pan pamięta, kiedyś była koalicja SLD Unia Pracy.
Panie pośle, bo pan się rozpędza, a panie pośle, bo pan stawia mnóstwo znaków zapytania i pan kolejne znaki zapytania stawia, a ja nie chcę panu przerywać, bo no nie siedzimy w jednym pomieszczeniu, więc stąd ta trochę trudność, ale pomówmy jeszcze, no próbuję, <laughs> spróbujmy jeszcze wyjaśnić, bo to jest ciekawe.
Nie? Tak. A niech pan przerywa. No.
Czyli na jakim etapie jest, jak rozumiem, stowarzyszenie, znaczy tworzenie struktur Stowarzyszenia Lewicy Demokratycznej w województwie lubuskim, bo rozumiem, że pan jest tutaj no, rozgrywającym w tym momencie.
Znaczy może nie jestem rozgrywającym, ale nie, może nie jestem rozgrywającym w Lubuskim, no ale kibicuję temu, żeby to stowarzyszenie jak najszybciej powstało.
W Lubuskiem.
Oczywiście Nowa Lewica z panem Czarzastym robiła wszystko, żeby wyrejestrować to stowarzyszenie, żeby utrudnić funkcjonowanie, no ale wszystkie wnioski w sądzie zostały odrzucone, więc ma formalnie prawo do istnienia i do funkcjonowania to stowarzyszenie. No i niech sobie funkcjonuje.
I pan będzie członkiem tego stowarzyszenia na pewno, tak?
No będę, no trudno, żebym nie był, jak i w idei to, co powiedziałem, to stowarzyszenie mi będzie jak najbardziej odpowiadało.
I tu koło się zamyka, dlatego że powiedział pan na wstępie, że jeszcze pana nie wyrzucono z Nowej Lewicy.
No jeszcze mnie nie wyrzucono. No, postępuje się tak, jak można powiedzieć, jak się postępuje, no ale wyrzucić mnie nie wyrzucono. No.
Rozumiem. Panie pośle, w zasadzie to już końcówka naszej rozmowy, ale chciałem pana jeszcze o bardzo ważną rzecz zapytać, bo wiadomo, że za rok są wybory, no bo to już za rok będą wybory parlamentarne, samorządowe za mniej więcej półtora roku, więc widać, że już ożywiają się niektóre środowiska, bo to już w zasadzie najwyższy czas. Natomiast w kwestii na przykład ruchów samorządowych w Gorzowie, bo pan też żyje sprawami województwa lubuskiego, nie tylko oczywiście na południu, ale także na północy.
I chcę pana zapytać o opinię na temat tego, co zrobił ostatnio prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki, który przyjął z wielką radością czek w wysokości 250 milionów złotych na uzbrojenie terenów inwestycyjnych w Gorzowie i budowę północnej obwodnicy Gorzowa. A były prezydent Gorzowa, Tadeusz Jędrzejczak, nazywa Jacka Wójcickiego złośliwie pisowskim prezydentem, gdzie wiadomo, że Jacek Wójcicki no nie jest członkiem żadnej partii. Jak pan to skomentuje?
No to są właśnie między innymi różnica podejścia do sprawy pomiędzy mną a dzisiaj członkami Nowej Lewicy. Mój komentarz. Po pierwsze, ja się cieszę, jak każde pieniądze do województwa lubuskiego, do każdego miasta, do każdego powiatu, do każdej gminy wpływają i jak się uda je pozyskać ze środków zewnętrznych, bo przecież to jest tylko dodatnia sprawa. Tutaj panu Wójcickiemu można tylko i wyłącznie pogratulować, bo jest to niebywałe, jest to ogromna kwota środków. Nie przypominam sobie, żeby zewnętrzne pieniądze dodatkowe takie kiedykolwiek, ale w ogóle w województwie, żeby były, więc jest to duża, duża sprawa, która została załatwiona.
Nie było takiej sytuacji w Gorzowie.
No i też trzeba uczciwie powiedzieć, dlatego pan Jędrzejczak tutaj tak, a nie inaczej to komentuje, że duże podziękowania też dla pani Rafalskiej. No okazuje się, że jest bardzo skutecznym politykiem i potrafi skutecznie zadziałać, więc można tutaj i ja nie neguję absolutnie tego, bo to jest coś dobrego, co się udało dla miasta Gorzowa i myślę, że też dla regionu zrobić. Oby więcej nas było takich skutecznych i oby więcej było takich działań. A pan Wójcicki na pewno nie ma poglądów prawicowych, na pewno nie ma poglądów pisowskich. Ja myślę, że jemu emocjonalnie najbliżej jest do takiej zdrowej, bym powiedział, lewicy, czyli nie do nowej lewicy, ale do takich poglądów, jak bym powiedział, moje. Ale zachowuje się pragmatycznie, bo wie o tym, że dzisiaj jest prezydentem Gorzowa, a Gorzów to nie tylko lewica, to nie tylko prawica, to nie tylko, załóżmy, Platforma Obywatelska już z nazwy, tylko to jest całe społeczeństwo i on ma być prezydentem takim, który działa i robi wszystko, co jest możliwe najlepiej dla miasta Gorzowa i dla jego mieszkańców. I widać, że tak robi.
Ciekawe, jak zareaguje Jacek Wójcicki, słysząc, jak zareagowało, bo te słowa już padły, na to, co teraz pan poseł powiedział. To było po pierwsze, po drugie i po trzecie, ja powiem po czwarte, w tym, że najbliżej mu do lewicy.
Ale w czym żeby zareagował? Ale to pan, jak pan by prześledził jego wypowiedzi z przeszłości, no to on nie jednoznacznie w tej kwestii się wypowiadał.
Ciekawe, no, trzeba go o to zapytać.
Zresztą startował też z naszego poparcia też w ostatnich wyborach prezydenckich, tylko myśmy udzielili mu poparcie, które on też przyjął.
Zapytamy, panie pośle.
No także tak to wygląda.
Musimy kończyć. Musimy, ale to będziemy do tego wracać, bo to jest coraz ciekawiej się robi w ogóle na scenie politycznej lubuskiej, panie pośle. Ale kończymy, bo to już jest po czasie, także dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Poseł i członek jeszcze Nowej Lewicy, a jeszcze nie Stowarzyszenia Lewicy Demokratycznej, Bogusław Wontor był gościem Radia Zachód. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.